Siemanko, jestem Zizu, a to jest Game Dev Tycoon, czyli będziemy tworzyć własne gry, jesteśmy firmą, tworzymy własną firmę gier, jesteśmy firmą, będziemy badać gry, projekty, realizować i zarabiać pieniążki, więc zobaczmy, co tutaj nam początkowe okienko pisze. Witaj w Game Dev Tycoon. W tym symulatorze biznesu zostałeś przeniesiony w czasie, aby założyć własną firmę deweloperską już na początku rewolucji komputerów osobistych. Zbuduj wymarzone przedsiębiorstwo, twórz bestsellery, zyskuj fanów i stań się liderem na rynku. Czyli jesteśmy w latach dziewięćdziesiątych, może osiemdziesiątych, może wcześniej, nie wiem, nie wiem. Jesteśmy przeniesieni w czasie i tam do tego momentu, gdzie gry, komputery powstawały. Mamy gotówkę siedemdziesiąt koła. Wydaje że mi się, mi się, że to jest dużo. Mamy fanów jeden. Nie wiem, co to jest R M T. Może to jest miejsce. Na pewno nie mają terabajta miejsca danych. Dobra, okej. Zanim ruszysz zabawę, musisz wymyślić nazwę dla swojej firmy. Więc zacznijmy od nazwy firmy, czyli Zizu Industries Industries Common Dore Common Common. Taka nazwa z dupy. Player Zizu. Dajmy sobie chłopa. A tu sobie mogę wybrać. Oczywiście będziemy rudzi. I sweterek taki damy sobie komputerowca. Mi się wydaje, wiecie, koszula, sweterek X D. Dobra, muzyczka mi się bardzo podoba. Dajemy kontynuuj. Jesteś debeściakiem, osiągnięcie odblokowane, wesprzyj... Dobra, nieważne. Co tu mamy? Stwórz nową grę. Aha, czyli nie mamy dostępu... Dobra. Mamy stworzyć nową grę. Zanim zaczniesz tworzyć, zastanów się nad gatunkiem i tytułem swojej produkcji. Możesz także wybrać, którą technologia graficzna ma zostać zaimplementowana w grze. Okej. Twoje możliwości są w początku ograniczone, ale w miarę jak będziesz zdobywać doświadczenie, zostaną odblokowane nowe opcje. Okej. Nazwijmy swoją pierwszą grę, dajmy na to Kula Mocy. Wybierzmy temat. Złodziej, samoloty, tworzenie gier, transport. Kula Mocy to będzie... Kurde, mamy mało... Do... Kula Mocy, więc idźmy w stronę złodzieja. Wybierz gatunek, akcja przygodowa, oczywiście symulacja, strategia, R P G. Dajmy sobie akcja, złodziej, akcja, wybierz platformę. Chcemy iść w G sześćdziesiąt cztery czy koszt tworzenia P C ta.
Chodźmy w stronę P C. Ta koszt dziesięć tysięcy złotych. To są złotówki? Nie wiadomo, gotówka. Twórzmy grę Kula Mocy. Tekstowy, grafika dwa D V jeden. Pewnie, że grafika dwa D. Rozpocznij produkcję. Dobra, roz... A, punkciki lecą, błędy. Tworzenie gry przebiega w trzech etapach. Na początku każdego z nich możesz zdecydować, na jakich obszarach rozwoju produktu chcesz się skupić. Wybrane. Wybranie odpowiednich priorytetów znacznie zwiększy liczbę zdobywanych punktów. Ok. Zastanów się, które elementy są ważne dla twojej gry i skoncentruj się na nich. Jeśli chcesz przeczytać krótkie opisy poszczególnych obszarów rozwoju, odwiedź kategorię pomoc w menu głównym. Gdzie ja potrzebuję pomoc? Dobra. Pójdźmy w górę rozryw-, rozgrywki. Silnik może mniejszy, ale skupmy się na rozgrywce i opowieści i zadania. Chociaż nie, może tu damy trochę silnik większy. Ja bym coś w tym Kula Mocy, złodziej akcja, bo jednak silnik może być słabszy, bo to pamiętajmy wcześniejsze gry, ale za to rozgrywka i opowieść i zadania tu są bardzo ważne. Ale ta muzyczka jest przepetarda, dobra, okej. Tworzymy silnik. W trakcie procesu tworzenia gry będą generować punkty designu i punkty technologii. Im więcej punktów stworzysz, tym lepsza będzie gra. Zarąbiście. Od czasu do czasu wytworzą się także punkty błędów. Gdy zbierze, gdy zbierzesz więcej doświadczenia, rzadziej będą się one pojawiały. Błędy powinny zostać naprawione, zanim wypuścisz grę do sprzedaży. Debugowanie zwiększa ogólne koszty i wydłuża czas produkcji. Okej. Kurde, błędów dużo. Już trzech błędów. Technologia, design idzie. Etap drugi, kula mocy. Skupiliśmy się tutaj na badaniach, technologia, design, są błędy. Ale tutaj dialogi. Dialogi to ważna rzecz moim zdaniem, więc dajmy tutaj projekt poziomów i I T dajmy trochę słabsze. Moim zdaniem coś takiego będzie git. Strasznie dużo błędów tworzymy grę, ale to będzie nasza pierwsza gra. W trakcie produkcji możesz rozbudować swoją grę o dodatkowe opcje. Obecnie masz do wyboru wyłącznie podstawowe dźwięki, ale w miarę upływu czasu uzyskasz więcej możliwości. Wprowadzając dodatkowe funkcjonowanie sprawia, że gra staje się lepsza, ale zwiększasz też koszty produkcji. Okej. Poza tym możesz zobaczyć rodzaj grafiki, jaki został przez ciebie ustawiony w początkowej fazie procesu deweloperskiego, jeśli ta forma przypomnienia o dokonanym wyborze typu grafiki nie możesz zmienić w trakcie produkcji gry. Ok. Aha, czyli tu mam podstawowe i dźwięki, grafika, dobra. Projekt świata, grafikę trochę zwiększmy i dźwięk tak, w sensie grafika, żeby była lepsza. Albo grafikę zróbmy full. Ok. I zobaczymy, jak błędy tworzone. Tutaj idziemy punkty badania.
Siedem błędów jest. Produkcja twojej pierwszej gry została ukończona. Możesz nacisnąć przycisk zakończ, aby opublikować grę. Lepiej jednak zaczekać z publikacją do momentu, w którym uda ci się naprawić większość błędów. Ok. Wydawanie gry zawierające błędy może wpłynąć na recenzję, dlatego należy zdecydować się na tę opcję wyłącznie w przypadku, gdy brakuje ci pieniędzy i nie stać się na czekanie. Aha, czyli tu błędy produkujemy. Kurde, trzydzieści cztery miesiące. Dobra, ostatni błąd, ok. No to co? A, bo tu technologia, dobra, dajmy zakończ. Gra została ukończona. Podczas tworzenia gry zyskujemy doświadczenie, podnosimy swoje umiejętności. Kiedy proces deweloperski dobiegnie końca, zobaczysz podsumowanie zdobytego doświadczenia. Aha, czyli to jest rok, miesiąc, dzień. Dobra, to już wiem, o co chodzi. I fani, liczba fanów. Okej. Kula mocy, gra gotowa. Zarąbiście. Dobra, rozgrywka. Aha, czyli to ile expa dostaliśmy. Okej, okej, okej. Grafika. Dźwięki. Zizu. Kula mocy. Wydajemy grę. Twoja gra jest już ukończona i zostanie opublikowana wkrótce. Powinieneś zobaczyć wyniki sprzedaży oraz recenzję. Okej. Czyli gra już jest sprzedawana. Ukazał się pierwsze recenzje gry. Kula mocy. Okej. Siedem! Piękna! Star Garmes. Siedem. Siedem! Przyjemna. Huhuhu, siedem na dziesięć. To jest bardzo dobra liczba. Czegoś tu brakuje? No piątka, no mamy hejtera, mamy hejtera. Ale siódemeczka kolejna. Akcja gry z tego gatunku idealnie pasuje do peceta. Normalnie powiem wam, zarąbistą dostaliśmy recenzję. Zarąbistą. Tutaj piąteczka oczywiście. Hejter! Nie no. Czegoś tu brakuje? To jest pierwsza nasza gra. To na pewno czegoś brakuje. Zamknij. Powody... Lelele. Po wydaniu gry możesz poświęcić trochę czasu na analizę swojego dzieła i wygenerowanego raportu. Takie raporty to świetny sposób na uzyskanie punktów badań oraz wglądu do tego, jakie błędy popełniłeś podczas procesu deweloperskiego. Bo, dobra. Aby wygenerować, aby wygenerować raport o grze, zamknij tę wiadomość, a następnie naciśnij na ekranie, co powoduje menu działania. Dobra, pyk. Historia gry, badania, stwórz raport o grze. Wybierz. Nowy deweloper w branży Zizu Andre Andes Industries Common właśnie wydał swoją pierwszą produkcję. Gra Kula Mocy zebrała pozytywne oceny. Po tak dobrym starcie firma Zizu Industries Common może szybko zyskać nowych fanów.
Dobra, tworzymy tutaj... Yy, tworzymy tutaj punkty. W pierwszym tygodniu na rynku gra Kula Mocy sprzedała się w liczbie dwa tysiące siedemset osiemdziesięciu siedmiu egzemplarzy. Udało się nam zająć trzydzieste siódme miejsce na liście bestsellerów. Zarąbiście. Okej. Twoja gra jest już w sklepach. Co tydzień mo-, będziesz mógł uzyskiwać, yy, otrzymać zyski ze sprzedaży. Możesz sprawdzać, jakie wyniki uzyskuje t-, twoja gra, obserwując dane na wykresie sprzedaży w prawym górnym rogu ekranu. Aha, czyli tutaj. dziewiętnaście tysięcy! Gra Kula Mocy odniosła ogromny sukces, dzięki czemu mamy już szesnastu fanów. Mamy nowych fanów, to jest pierwsza gra. Zarąbiście, okej. My tutaj produkcję badań. Zarąbiście, raport o grze. Raporty stanowią świetny, świetny sposób na uzyskanie punktu badań. Skończyłeś tworzenie pierwszego raportu, więc dobrym pomysłem będzie zajrzenie do menu badań, aby stworzyć, aby otworzyć menu badań, zamknij, dobra, trzeba je zamknij komunikat. Badania! Badania pozwolą ci odblokować nowe opcje, stworzyć lepsze gry i tak dalej. Podpowiedź, tworząc gry o zróżnicowanym połączeniu tematyki i gatunku dostaniesz więcej punktów badań. Dobra, zarąbiście. Nowy temat, dziesięć punktów do badań. Ja bym chcę odblokować kosmos, ogólne, no, nowy silnik gry. Dobra, rozpocznij badanie kosmosu, a ja chcę sobie raport y, gry. Aha, czyli złodziej, akcja to dobre połączenie, sztuczna inteligencja w tego typu grze to bardzo ważny czynnik. Aha, okej. I tak pewnie nie zapal. Ale patrzcie, trzynaście tysięcy, mam, jesteśmy na plusie. Gra się tworzy, my tutaj robimy badania kolejne, ale gra się stworzy. To jest, to jest plus, to jest mega, mega dobry plus. Patrzcie, jak się sprzedaje, oczywiście. Badanie ukończone, udało się nowy kosmos. Dobra, to co? Stwórz nową grę, nie można czekać. Czekajcie, wybierzmy temat, oczywiście kosmos, wybierz gatunek, nie R P G, tylko wejdźmy strategię, wybierz platformę, oczywiście P C ta. I tak, gra to będzie i in game kosmos. In game kosmos. Co tu się dzieje? Ja chcę usunąć kosmos. In game kosmos. To będzie podróba Ogame. Nie wiem, czy kojarzycie taką grę. Dalej tekstowy. Oczywiście grafika. Yy, grafika dwa D. To będzie idealnie. Dobra. Dzięki twojej kula mocy firma z Industries Common podbiła swój rekord. Sprzedała ponad dziesięć tysięcy egzemplarzy. To prawdziwy kamień milowy w rozwoju wspomnianego dewelopera. Zarobiliście. Czyli dziesięć koła sprzedaliśmy sztuk. Zarobiliście. Tworzymy kolejną grę. Dobra, i pierwszy mamy kolejny etap. Pierwszy etap. In-game. Kosmos, yy, kosmos strategia czy silnik. Silnik w strategii moim zdaniem jest ważny. Opowieści i zadania w strategiach no trochę mniej. Rozgrywka lepiej. Idźmy w tą stronę. Mi się wydaje, że to będzie spoko. Błędy oczywiście się tworzą. To jest normalne. Punkty badań. Nie myśl, pracuj. Mogę ci kliknąć? Dobra, nie mogę.
Dobra, tutaj już mamy małe sprzedaży. Dobra, dialogi w strategii chyba są, nie są takie ważne. Sztuczna inteligencja na full i projektowanie poziomów. Tak myślę, że dialogi w strategii są mało ważne, mało ważne. Dobra, dobra, mam sześćdziesięciu fanów, to jest petarda, dobra. Gra wycofana ze sprzedaży została już wycofana, czyli już nasza gra się nie sprzedaje. Lećmy dalej. Projekt świata też jest ważny. Grafika, projekt świata i dźwięki trochę mniej. Myślę, że tak to rozbudujmy. Rozbudujmy. Etap trzeci. Najnowsze badania rynku sugerują, że Commodore G sześćdziesiąt cztery sprzedaje się lepiej niż inne komputery osobiste. Niska cena, lepsza dostępność i możliwość dostosowania konfiguracji sprzętowej sprawia, że konku-, konsumenci preferują właśnie tą platformę. Aha, czyli G czterdzieści siedem Commodore jest bardziej przystępna dla naszych kupujących, a ja ro-, idę w pecety dalej. Według ekspertów rywalizacja wśród producentów sprzętu została rozstrzygnięta. Aha. A ja idę cały czas w pecety. Może to jest źle, może to jest dobrze. Dobra, mamy kolejny tutaj, y, grę zakończoną. Błędy oczywiście tworzymy. Zakończ. Zobaczymy. Gra jest gotowa. Nowy rekord, trzynaście designu. Poziomy, poziomy, rozgrywka. Zarąbiście, zarąbiście, zarąbiście. Okej, dźwięk, dźwięk, dźwięk i expa dopiero weszło. Wydajmy grę. No i zobaczmy. Nowy, trafny wybór stwórzy grę o połączeniu tematyki i gatunku. Dobra, nieważne. Odblokowaliśmy jakieś tam doświadczenie. Zarąbiście. Ukazały się pierwsze recenzje In-Game Cosmos. Zobaczmy, co tutaj pokazują. siedem, siedem, cztery, pięć. Oj, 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 o sześć. Widać potencjał. Szósteczka, słabiutko, słabiutko. Ale to nasza druga gra. Piąteczka. No niestety tutaj mamy gorsze statystyki. Szósteczka jest dobrze. Jakby tutaj siódemeczka wpadła, to bym był zadowolony. Szósteczka. Mogło być lepiej, ale Games, Game Hero, Informer Gamer, Star Games. Bardzo, i tak, noty bardzo dobrze. Znowu piąteczka. Oczywiście troszeczkę słabiej niż poprzednia gra Kula Mocy, ale In-Game Cosmos też zebrał fajne recenzje. Zobaczmy, jak to się będzie sprzedawać. E, oczywiście stwórz raport o grze, to jest In-Game Cosmos. Wybierz. Stwórzmy. Sztuki. trzydzieści dwa koła! Na pierwszy rzut. Pięknie pieniądze. Patrzcie, osiemnaście koła. Gra się sprzedaje całkiem, całkiem ciekawie. Dobra, zobaczmy. Analiza. Kosmos, strategia to świetne połączenie dialogi, w tym tego typu grze to mało ważny wska-, czynnik. Czyli dobrze, że daliśmy mało na dialogi. To jest dobre. Oj, oj, ale spadło szybko sprzedaż gry. Krążą plotki, jakoby japońska firma Nintendo miała w planach produkcję własnej konsoli. Nintendo zasłynęło z szerokiej znanej gry pod tytułem Donkey King. Donkey King, Donkey Kong. Kojarzymy tą gierkę, każdy zna. Wielu ekspertów sądzi, że konsola japońskiej firmy nie odniesie sukcesu na światowym rynku, ale mimo to możemy się, nie możemy się doczekać, by zobaczyć, co Nintendo nam zaprezentuje. Okej. No i tu gierka się sprzedała.
Mamy sto czternaście tysięcy. Zobaczmy jeszcze badania. I możemy nowy temat sobie wybadać. Tajemnice, miasto, filmy. Historia alternatywna. Tutaj mamy poblokowane. Ale filmy nie mamy. Tajemnice. Może zróbmy horror. Albo nie. Wiecie, nie, nie, nie. Pozbieramy sobie na badania, na nowy silnik gry. Zobaczmy, jak się tutaj sprzedaje nasza giereczka. Oczywiście już byśmy mogli zacząć postęp w grze. Tu się trochę lepiej sprzedała. In Cosmos sztuk jedenaście tysięcy. To jest sporo i pieniążki wpadają, więc tutaj będziemy mogli tutaj yy, wzrosły i tutaj no, gra wycofana. Została już wycofana ze sprzedaży. siedemdziesiąt, sprzedane dwanaście tysięcy prawie sztuk, zarobionych pieniążków osiemdziesiąt dwa tysiące. No i co ja wam mogę powiedzieć? To koniec na tego odcinka, tego, na tego odcinka, to koniec odcineczka. Mam nadzieję, że wam się spodobało to. Tutaj jeszcze wyskoczyło nam, że dziś Nintendo potwierdziło krążące od jakiegoś czasu pogłoski i ogłosiło, że na początku przyszłego roku wypuści na rynek nową konsolę o nazwie T E S. Konsola obsługuje gry na kartridżach oraz posiada niepowtarzalny kontroler. Kontrolery mega ślicznie wyglądają, naprawdę. Grafika tej gry mega, mega, mega. Symulacja oczywiście świetna. Mam nadzieję, że to będzie fajna gierka i dobrze się przyjmie na moim kanale na YouTube. Więc co ja mogę wam powiedzieć? Subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie. Dziękuję wam, cześć i czołem!